121, 122, 123. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest już późno, w każdym razie skończyłem pisać, bo trochę materiału napisanego już zginęło mi po prostu przez mój nierozsądek. To będzie część pierwsza tego fragmentu. Jutro być może dokończę więcej. A więc spacerując po centrum pewnego miasta, gdzie znam praktycznie każdą bramę, spotykam wielu ludzi. Ciekawe jest to, że wszyscy, których spotykam, są smutni, a w większości znieczuleni. Z wyjątkiem tych, którzy tego znieczulenia szukają. Tak też było tego dnia, kiedy szedłem jeszcze zielonymi plantami. Zmęczony, brudny i głodny, wracałem z pracy, uciekając myślami do pewnego namiotu z czerwonej cegły, który też przecież znałem i z zewnątrz, i z wewnątrz, gdzie kilka dni temu znalazła mnie piękna, tajemnicza szamanka. Teraz to czuję. To nie był przypadek. I ten czas i to miejsce niosło więcej niż byłem w stanie wtedy zobaczyć, poczuć bądź zrozumieć. Moja podświadomość albo dusza czuła wagę tego spotkania, które było jakby zaaranżowane przez nieskończenie wielką moc Bożej Opatrzności. Być może dlatego odczuwałem dziwny niepokój. Niemniej jednak nie tylko ja czułem się, jak gdybym lądował na jeszcze nieznanym lądzie. Szamanie też się boją. Czasem bardziej niż ci, których przeprawiają przez rozpadliny lodowców do krainy, gdzie jest wieczna wiosna i lasy pełne dzikiej zwierzyny.
Pewnie dlatego, że cały czas obcują z duchami czyhającymi na śmiałków w ciemnych pęknięciach lodowca, w szczelinach, w grotach i w miejscach, które wydają się bezpieczne, dopóki nie zaczerpniesz tam wody, która sprawia, że droga zamienia się jedynie w orbitę dookoła zatrutego źródła. Wtedy jedyną ulgą dla przeklętego wojownika jest śmierć z wycieńczenia, bądź też zdobycie za cenę własnej duszy zastępstwa do tego kieratu. Zdarzają się wyjątki, gdzie wszechmogący ojciec wszystkich szamanek i wojowników manifestuje swój gniew lub przychylność. Przed tą potęgą drżą wszystkie duchy, martwe i żywe. Szamanie znają imiona złych duchów, czasem nawet liczbę ich ofiar. Niełatwo być szamanką w plemieniu, którego wódz nie wraca z wiecznych łowów, a śmiałek, który ruszy za mistrzem, jest groźny. Jest groźny dla wszystkich, których zimno lodowca utrzymuje w stanie niedopuszczającym do rozkładu ciała. I wtedy lodowiec przestaje być jedynym bezpiecznym miejscem na świecie, gdzie ciepło dociera, dopóki serce ofiary bije z miłości i nie chowa urazy. Aż do momentu, kiedy nie zmieni się w część lodowca. Takie momenty są częste jak burze w świecie, gdzie jest tylko biała noc. Zawsze, gdy zimny lodożerca powiększa się o objętość jednego serca, ryczy potężnym, przeszywającym trzaskiem powiększających się rozpadlin.
Chmury nad bruzdą rozstępują się na moment, gwiazdy błyskają w atramentowym morzu, a potem lodowe sztylety spadają, a sznyty lodowej bryły zaczynają się goić. Jesteś w dobrych rękach. Łagodnym i niespokojnym tonem mówi ona. Wiem o tym. Wiele się stało. Nie mam gdzie zawrócić. Dziękuję Bogu, że kawałek tej drogi jest z tobą, szamanko. Krótkie pożegnanie. Gorycz niesłodzonej kawy jest wyraźna. Czuję ekscytację i jakaś lekkość, a jednocześnie jeszcze tyle nie powiedziałem. Anioły z czterech stron świata odprowadzają nas wzrokiem, a ja szybko opuszczam czerwony namiot uszyty na overlocku, gdzie buchała para i mydełko zaznaczało 121, 122, 123. Odbój.